Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie. Dotkliwa porażka Krzysztofa Głowackiego z Lawrence'em Okolie wywołała u polskich kibiców wiele emocji. Niestety przede wszystkim negatywnych. Najgłośniejszym echem odbił się tweet prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej, który napisał: po prostu to był wyjazd po kasę. Za duża różnica. Główka chciał przegrać z jak najmniejszym uszczerbkiem dla zdrowia i to się udało. Na tą wypowiedź krytycznie zareagowało wiele osób ze środowiska pięściarskiego. W polemikę z prezesem wszedł m.in. Maciej Sulęcki, Piotr Jagiełło, Grzegorz Proksa czy Artur Szpilka. Ten ostatni odpowiedział bardzo ostro. Aż mnie ręka świerzbi, jak tylu fachowców siedzących na ciepłych stołkach po walce ma najwięcej do powiedzenia. Andrzej Wasilewski, promotor Głowackiego, był wyraźnie rozczarowany formą swojego zawodnika. Brak przyspieszenia, szarpnięcia. Tym razem oczywiste, że sparring partnerzy byli za wolni i słabi, ale teraz to łatwo powiedzieć. Jednocześnie zdradził, że celem było przetrzymanie rywala, jednak niestety walka zakończyła się już w szóstej rundzie. Na punkty to było oczywiste, że będzie do jednej bramki. Chodziło o późniejsze rundy. Smutny wieczór polskiego boksu. Dziś Krzysiek nie miał żadnych argumentów w walce z Lawrence'em Okolie. Gratulacje dla mistrza. Siły mentalnej dla główki. Napisał z kolei Mateusz Borek. Dość smutną i brutalną diagnozą aktualnego stanu polskiego boksu podzielił się także Przemysław Garczarczyk. Jest po jednostronnej przegranej główki żal i dyskusja o polskim boksie, więc trzeba zejść na ziemię. W ilu kategoriach wagowych poza cruiser polski pięściarz byłby faworytem z numerem 10 na świecie? Nie z mistrzem, nie z top 5. Z numerem 10. Jak dla mnie w żadnej. Jest jak jest. Niestety trudno się z tą opinią nie zgodzić. Podobało się? Zostaw suba i sprawdź strony naszych sponsorów.